Jak reaguje toksyczna osoba, gdy przestajesz ją gonić? Toksyczni ludzie mogą się nieco różnić od siebie, ale kiedy są gotowi rozstać się na dobre, mogą powiedzieć coś w stylu: to koniec, odejdź, daj mi spokój, nie kontaktuj się ze mną. Te słowa mogą być naprawdę bolesne, szczególnie jeśli ci naprawdę na nich bardzo zależy. I szczerze mówiąc, najgorsze, co możesz w tym momencie zrobić, to gonić ich dalej. Jeśli będziesz próbował nadal się z nimi kontaktować, pomimo tego, że oni już z tobą skończyli, mogą wówczas nazwać cię na przykład: ty jesteś chory psychicznie, ty się powinieneś leczyć, Boże, ja się ciebie zaczynam obawiać. Wykorzystają wszystko, co powiesz lub zrobisz przeciwko tobie i sprawią, że będziesz wyglądać na osobę niestabilną i niezrównoważoną psychicznie. Wiesz co? Oni tego właśnie pragną, więc proszę cię, nie wpadnij w tę pułapkę. Nie daj się na to nabrać. Im bardziej ich gonisz, tym gorzej będą cię traktować. Kiedy przestaniesz gonić toksyka i pozwolisz mu odejść, zrobisz pierwszy krok ku uzdrowieniu po tej toksycznej relacji. Twoje życie stanie się o wiele bardziej spokojne. Oczywiście będziesz przechodzić przez wszystkie etapy żałoby. Czasami możesz płakać, możesz się złościć, wręcz nienawidzić tego, co się wydarzyło. Ale uwierz mi, że zaczniesz czuć się lepiej. O wiele lepiej. Decyzja o zaprzestaniu gonienia popaprańca oznacza, że pozwalasz mu odejść z twojego życia. Co może być naprawdę trudne, ale uwierz mi, to jest najlepszy sposób na ochronę siebie i rozpoczęcie leczenia. Teraz jesteś zdana, zdany na siebie, ale kryje się w tym wielka moc i możliwości, o których nie masz pojęcia. Wykorzystaj to na swoją korzyść. Puść tę niezdrową, toksyczną osobę.